Paulina urodziła się 29 listopada 2009 roku w szpitalu klinicznym w Szczecinie. Niestety jej choroba nie pozwala na normalne funkcjonowanie wśród innych dzieci. Cały czas jest pod opieką rodziców, którzy ciągle myślą o jej przyszłości, a do tego potrzebują pieniędzy.
Na dzień dzisiejszy? No myślę, że na dzisiejszy, na razie to tak mówię, no zbieramy właśnie te na rączki, tak, no tak, rączki kosztują 242 tysiące w Hamburgu, tak, operacja jest podzielona na 5 zabiegów. Ja pani mogę jeszcze powiedzieć, tak, lekarze tam powiedzieli nam, że być, no to na 5 zabiegów operacja, tak? Być może, może być więcej zabiegów, tak? I więcej pieniążków będzie potrzebne, tak? Na razie lekarze obstawiają, powiedzmy, taką kwotę na dzień dzisiejszy.
Dzięki dobrej woli innych być może potrzeby rodziców Paulinki się spełnią, choćby w niewielkim stopniu. Rehabilitacja jest bardzo ważna, ale i bardzo droga i naprzeciw tym potrzebom wyszedł człowiek, który zorganizował koncert specjalnie dla Paulinki, z którego 100% dochodów zostanie przekazanych na rehabilitację. A dlaczego postanowił pomóc rodzicom chorej dziewczynki?
To jest moja pasja, którą zawsze szerzę, organizację imprez, a to jest takie zdobycie jakiegoś dodatkowego szkolenia swojego, żeby to coraz bardziej, jak to ująć, coraz bardziej, żeby to nabierało ręce i nogi miały moje organizacje imprez.
Takie koncerty są potrzebne, bo dzięki temu pomagamy innym. Sam koncert zapowiada się bardzo interesująco, bo organizatorowi udało się namówić do współpracy ciekawych artystów.
To jest druga M, sobowtór śpiewając Maryli Rodowicz, Marcin Najman Boxer, Empathy Space, szczeciński zespół Black Dogs, Krystian Majchrzak i Serafin Lisowski oraz Tadeusz Wasilewski.
Bilety na koncert są jeszcze dostępne. Osoby, które chcą się przyłączyć do tego szczytnego celu, powinny przyjść w piątek 9 marca do klubu Delta, by pomóc rodzicom Paulinki, którą czeka jeszcze długa droga do normalnego funkcjonowania.